Gdański Uniwersytet Medyczny to największa uczelnia medyczna na północy Polski. To właśnie tam ponad sześć tysięcy studentów i doktorantów kształci się na czterech wydziałach: farmaceutycznym, lekarskim, nauk o zdrowiu i międzyuczelnianym Wydziale Biotechnologii. czwartego listopada na uczelni odbyło się uroczyste rozdanie dyplomów dla absolwentów kierunku lekarskiego. dwieście dwadzieścia dwie osoby dołączyły do elitarnego grona ludzi dbających o nasze zdrowie. Rektor profesor doktor habilitowany Janusz Moryś przewodniczył uroczystości wręczenia dyplomów i podczas krótkiego przemówienia pogratulował wszystkim studentom.
Co Państwu jeszcze życzyć? No w zasadzie chyba wszystkiego dobrego, abyście tak naprawdę byli dumni z zawodu, który wykonujecie, byli szczęśliwi, że jesteście lekarzami i pomagacie innym, a samemu, żebyście nie musieli korzystać ze służby zdrowia. Bo żeby dobrze służyć innym, trzeba być zdrowym, proszę Państwa. O tym też warto, warto pamiętać.
Oprócz rektora swoje słowa dla absolwentów skierowali także dziekan Wydziału Lekarskiego profesor doktor habilitowany Janusz Siebert, prezes Stowarzyszenia Absolwentów profesor doktor habilitowany Brunon Imieliński oraz opiekun pierwszego roku Wydziału Lekarskiego i Oddziału Stomatologicznego doktor Henryk Zawadzki. Zakończenie sześciu lat studiów to symboliczny moment. Absolwenci zdają sobie sprawę, że mają potrzebne kwalifikacje, ale wiedzą też, że ciąży na nich duża odpowiedzialność. Po rozdaniu dyplomów dominowały wesołe nastroje.
Wydawałoby się, że studia są bardzo trudne, ale myślę, że mimo dużo nauki, która jest na tych studiach, to tak naprawdę można poznać wiele wspaniałych ludzi, świetnie się bawić. Warto studiować medycynę. Jak ma się pasję, chce się leczyć ludzi, to jest na, to naprawdę wspaniały kierunek studiów.
Było warto, oczywiście, że było warto.
Było warto.
Sześć ciężkich lat, teraz będziemy walczyć dalej.
Zarazili nas tą wielką pasją, dzięki nim mam wiele kierunków, które dalej chcę ciągnąć i to im zawdzięczamy tak naprawdę. Tą pasję.
No co tu dużo mówić, no fajnie było, jakby nie patrzeć. Studia trochę trudne, ale tak naprawdę jedno.
Trochę szkoda odchodzić. Trochę przykro, ale z drugiej strony ekscytująco, że coś nowego nas czeka.
Czas, który uczy nie tylko do zawodu, ale także i do życia. Bardzo pozytywnie i będę mile wspominać ten czas studiów.
Świeżo upieczonym absolwentom życzymy wielu sukcesów i realizacji zawodowych planów. Po ceremonii wręczenia dyplomów pozostało im jeszcze zdjęcie togi, charakterystycznego nakrycia głowy i kontynuowanie pasji.